Witajcie. Ja już mam dość na dzisiaj, jestem po dwóch egzaminach. Siedzę jeszcze na SWPS tutaj w Poznaniu. Za chwilę będziemy jechać sobie dalej. Widzicie, mam małą już na rączkach. Emanuel jest kamerzystą. Powiedz coś, Emanuel, przywitaj się.
Teraz od razu po tym jadę do babci.
Dokładnie, i tym się cieszymy, dlatego że egzamin pierwszy przynajmniej był dosyć taki masakryczny. Zobaczymy, jakie będą wyniki. W każdym bądź razie nie o tym. Chciałam Wam po prostu pokazać, jak czasami to wygląda u samotnie czy samodzielnie wychowujących. Że po prostu jesteśmy zdani sami na siebie i w takich warunkach, w zależności co chcemy osiągnąć, moim celem jest skończenie tych studiów, bycie magistrem psychologii. A mam, nie wiem, czy można tak to użyć, pewne utrudnienia tego typu, że wiadomo, mam dwójkę dzieci, więc oni wszystko, czy chcą, czy nie chcą, muszą robić ze mną. Ta uczelnia jest o tyle fajna, że są również tutaj tak zwane Unikids, czyli że dzieci też w weekend mogą się uczyć, czyli studenci mogą przekazywać naturalnie swoim dzieciom jakby zainteresowania do nauki, co uważam za bardzo pozytywne. Ale naturalnie trzeba też uważać, żeby nie przesadzać, a szczególnie z takimi maluchami, jak tutaj jest moja malutka Stelka, która dopiero skończy 9 miesięcy, za 14 dokładnie dni. No to wiadomo, że ona nie przyjeżdża na uczelnię, żeby się uczyć, tak? To jest jasna sprawa. I teraz jak w praktyczny sposób rozwiązujemy ten problem? Ja mam to szczęście, że mój syn ma już 9 lat. Oczywiście to jest wiek też jeszcze dziecięcy, więc nie wolno też takiego młodego chłopca, że tak powiem, obładowywać jakimiś dodatkowymi balastami czy jakąś wielką opieką, ale muszę powiedzieć, że mam duże wsparcie. Dzisiaj już o tym wsparciu mówiłam, bo w aucie też mi pomagał. Nie dość, że trenował sobie język polski i czytanie po polsku tekstu i to bardzo trudnego, bym powiedziała, bo zagadnienia z psychologii etyki i psychologii pozytywnej, to teraz mnie też wspierał w opiece nad Stelką i dzięki temu mogłam pójść na dwa egzaminy bezproblemowo, nie myślę, czy coś się wydarzy, czy coś się też nie wydarzy, bo mam na tyle też zaufanie i wiem, że mogę zostawić Stelkę z Emanuelem, także w ten sposób sobie jakoś ten problem zażegnaliśmy i rozwiązaliśmy przede wszystkim, nie? No, także dużo jest wyzwań przed nami, samotnie i samodzielnie wychowującymi, ale tak jak mówię, nie poddawać się, tak? Trzeba osiągać własne cele i ja jestem tego żywym przykładem. Wiadomo, nie idzie wszystko jakoś super idealnie, ale trzeba iść za głosem swojego powołania. I ja to robię. <laughs> Okej, to do następnego razu.